Teraz reakcja etanolu z roztworem dichromianu sześć potasu. Przede mną próbówka, do której wleję około pięć mililitrów roztworu dichromianu. Dodam teraz mililitr stężonego kwasu siarkowego sześć, który będzie naszym środowiskiem kwasowym w tym doświadczeniu. I na koniec dodaję etanolu. Prawie natychmiast jesteśmy w stanie zaobserwować zmianę zabarwienia roztworu z pomarańczowego na zielone. Zmiana zabarwienia świadczy o zmianie stopnia utlenienia chromu. Chrom z plus trzeciego, z plus szóstego stopnia utlenienia, gdzie miał barwę pomarańczową, zmienił się na plus trzeci stopień, gdzie barwa jest zielona. Jeżeli bym dotknęła próbówki, mogę też zaobserwować wydzielanie się ciepła. Czyli wnioski do tego doświadczenia. Reakcja jest reakcją egzoenergetyczną, ponieważ wydziela się ciepło. Jest to reakcja, gdzie następuje zmiana zabarwienia roztworu z pomarańczowego na zielony. Po wymieszaniu możemy już Zauważyć, że całość roztworu jest w barwie zielonej, czyli reakcja redukcji chromu z plus szóstego stopnia do plus trzeciego. Ponadto alkohol tutaj ulega reakcji utlenienia, czyli jest to reakcja redoks, w której alkohol utleni się do kwasu karboksylowego. Do tego doświadczenia zachęcam do zapisania równania reakcji oraz uzupełnienia współczynników.